A więc ja, cześć, siemanko, ja jestem Kewcio i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ogólnie na starcie chciałbym was bardzo przeprosić za jakość mojego głosu, ale dzisiaj prawie cały dzień robiłem live'a, czy też nagrywałem w innym jeszcze u innej osoby niż tylko u siebie, więc mój głos jest trochę, kurczę, zryty, ale mimo to nagrywam dla was odcinek, bo znalazłem naprawdę fajną grę, z której stwierdziłem, że nagram dla was odcinek. Ta gra nazywa się That's Not My Neighbor i już bez zbędnego przedłużenia przechodzimy po prostu do tego, o co chodzi w tej grze, bo w tej grze chodzi o to, że przychodzą do nas ludzie w ciągu jednego dnia, bo jesteśmy takimi odźwiernymi i musimy sprawdzić, czy dana osoba to jest skinwalker, czy to nie jest skinwalker. No i jak to sprawdzamy? No tu akurat wam nie pokażę, ale tutaj musimy zobaczyć. Zaginęła taka osoba, taki pan zaginął i jeżeli się pojawi, to musimy go szczególnie sprawdzać. No i tak, tu możemy sobie... Zaraz wam pokażę. O, jest sobie ziomeczek. No i musimy sprawdzić, czy to jest skinwalker, czy nie. No i jak to robimy? Patrzymy najpierw tutaj. Tu mamy listę osób, które powinny dzisiaj wejść. No i jest ten ziomeczek. No nie, to jest ten ziomeczek. No wygląda tak samo. Najpierw sprawdzamy sobie, czy jest na liście. Jest na liście. Teraz sprawdzamy, no przyniósł nam dowód, nie? Jest dowód, są numerki i musimy sprawdzić, czy wszystko się tu zgadza, czy on ma wygląd dobry. No i potem, jak już jesteśmy pewni co do decyzji, no to klikamy. No ale kurczę, sprawdźcie sobie w ogóle, czy on jest skinwalkerem. No to sprawdźmy sobie, jest dowód osobisty. No wygląda, wydaje mi się, tak samo. Nazywa się Angus Cipriani. To zaraz sobie sprawdzimy tutaj, bo tu mamy wszystkie dane. On był z mieszkania F10, czyli tu i tu. A, F10, tak, sorki, źle popatrzyłem. I zobaczymy. Angus Cipriani. Cipriani, chyba dobrze się zgadza. 565 00 3698, biznesmen. Dobrze. Możemy sobie zadzwonić do tego mieszkania. To jest fajna rzecz. Bo tu jest numer mieszkania, znaczy numer telefonu do mieszkania 5513. Lecimy 5, 5, 1, 3. No i zobaczmy, czy to jest Skinwalker, bo jak ktoś odbierze, no to wiadomo, że prawdopodobnie ten ziomek przynajmniej to jest Skinwalker. Nikt nie odebrał, okej. Dobra, to jeszcze go spytajmy, bo jest jeszcze coś takiego jak prośba wejścia, nie? Czyli entry request i musi nam ją pokazać i musimy sprawdzić, czy tu się też wszystko zgadza. F0103 zgadza się, Cipriani, sprawdźmy, czy się z tym zgadza, Angus Cipriani. Wszystko się zgadza, moim zdaniem nie jest Skinwalkerem, więc zaznaczamy sobie tutaj w takiej ankiecie. Czy karta identyfikacyjna się zgadza? Tak. Czy request jest poprawny? Tak. Czy wygląd jest poprawny? Tak. I czy jest najświeższy? No wszystko się zgadza. No więc klikamy, że to nie jest Skinwalker. Jeżeli byłby Skinwalker, no to my albo sąsiedzi byśmy zginęli, się dowiemy o tym pod koniec dnia. Więc dzisiaj tak zagramy jeden dzień. I ogólnie jeśli takie coś będzie wam się podobać, to łapka w górę i zobaczymy. No o kurczę, ej, to dziwne, bo on ma takie uszy. No ja bym już go od razu odesłał, jako że jest Skinwalkerem, no nie, bo to nie wygląda normalnie. A sprawdźmy sobie, o to raczej jest ten ziomeczek, tylko...
Spytaliśmy go, dlaczego ma takie uszy, a on powiedział, że dlatego, że rośnie, specjalnie takie wyhodował, żeby lepiej słyszeć. No nie no. Klikam tutaj, a to oznacza, że to jest niebezpieczny ziomek. Niebezpieczny ziomek. O, a tu ziomek nam powiedział, że posprzątali ziomeczka i że możemy już kontynuować swoją pracę. No dobra, no to spoko, to lecimy dalej. Piona mordo, lecimy se tu dalej.
Piona mordo i lecimy se tu dalej.
I teraz jest, widzicie, ten ziomeczek. Ten tutaj, Francis. No i sobie tak zostawmy obok. Francis F3 F0302, dobra. Sprawdźmy. Francis Moseses. Francis Moseses. Dobra. Zobaczmy sobie numer telefonu. 4122. Dzwonimy. 4 1 2 2. Zobaczymy. Nikt nie odebrał. Super. Czyli wygląda na to, że się zgadza, to się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. I wydaje się, że to nie jest Skinwalker. Zawsze się mogło okazać, że się pomyliłem w czymś, ale raczej to nie będzie Skinwalker. Dobra. Dobra, mamy tutaj kolejną osobę. Sprawdźmy, czy jest na liście, bo szczerze nie pamiętam. Nie wydaje mi się, ale ma bardzo dziwne tutaj żyły. Więc zapytamy go, czemu go nie ma na liście. Dobra, work emergency. A gdzie pracujesz? I'm resident building, I'm coming from job as pilot. Okej. Aha, że to jest ten ziomeczek. Dobra, to spytamy się z jego wyglądem. No raczej mi się nie wydaje, ale jeszcze zrobimy ostatni, ostateczny test. Jeśli sobie do tego ziomeczka zadzwonimy. 4, 2, 4, 2. Okej. No i zobaczymy. Zobaczymy, czy ktoś odbierze. Jeżeli odbierze, no to mamy Skinwalkera kolejnego.
Hej, tu Steve przy telefonie. W czym mogę pomóc? Wszyscy, którzy ze mną mieszkają, tutaj są.
No to słuchajcie, no. Wytropiliśmy kolejnego Skinwalkera. Rozłączamy się i klikamy, bo kurczę, ja bym nie chciał zginąć od Skinwalkera, więc chyba nam dobrze idzie, zresztą zobaczymy pod koniec, czy dobrze zgadliśmy wszystkich. No oczywiście udało się, posprzątali go i teraz możemy iść dalej. Znaczy, no jeszcze teraz nie wiemy, czy to był Skinwalker, ale raczej był, bo nie wyglądał realnie. O, czekajcie, my tego ziomeczka już nie wpuszczaliśmy? Francis Moseses. Ej, teraz się trochę zacząłem wahać. A on ma kartę? O kurczę, ma też kartę. Francis Moseses. Francis Moseses, ale czy się zgadza data urodzenia na przykład? Cokolwiek, kurczę, numery czy się zgadzają. Francis Moseses. Gdzie on ma, kurczę, F3, F0302. Nie to. 02 303. No i teraz patrzymy, czy się numerki zgadzają, nie ten. 2, 3, 5, 5, 6, 9, 4, 1, 8, zgadza się. Ale zadzwońmy sobie. 2, 2 tam było, prawda? Nie odwaliłem głupoty.
To było tak. 4122. Patrzcie, nikt nie odebrał. Ale my go wpuszczaliśmy już. Ej, co mam z tą zrobić, ziomeczku? No bo tak, z wyglądu jest podobny. Francis Moseses. Ej, nie, teraz mam mindfucka, ja go nie wpuszczę, już. Chyba że tamten to był Skinwalker, kuźwa, już nie pamiętam. Najwyżej zrobiłem głupotę, zobaczymy. Zobaczymy jako pod koniec dnia, jaką ocenę dostaniemy, czy wszystko dobrze zrobiliśmy, czy nie. O! Ziomeczek przyszedł kolejny. Czy on jest na liście? Jest, to jest pan Robercki. F0102. 02 F01 Robercki 2668. To od razu zadzwońmy. Zobaczmy. No.
Hej, Albercki z tej strony. Czego potrzebujesz?
Hello, this is Robercki, roommate.
Teraz jestem sam w mieszkaniu. Nie, nie ma tu żadnych ważnych dokumentów.
Dobra. Czyli się na razie zgadza, dobra. To na razie jest legit, ale... Hang up. Zobaczmy, czy się zgadzają dokumenty. Robercki Peachman. Robercki Peachman. No chyba się zgadza, bym go wpuścił, to jest dobry ziomeczek, się wszystko zgadza. To jest, widać, że dobry ziomeczek. Rudy troszkę, a Rudy mi się podobno nie ufa, ale się wydaje, że to jest dobry ziomeczek. Najwyżej się okaże, że zabiliśmy przez to jakiegoś kurczę sąsiada. O! Koniec dnia. B. Jednego żeśmy przepuścili. God damn. Dobra. Dajemy kolejną noc. Ogólnie, jeżeli chcecie kolejną część grania w tą grę, żebyśmy przeszli wszystkie noce, czy tam dni, to zostawcie łapkę w górę i jak będzie dużo łapek w górę, to nagramy kolejną część. Dobra. Nikt nie zaginął tego dnia, bla bla bla, nie będę nawet tego czytał, nie chce mi się. No i dobra, lecimy z kolejnym dniem tutaj. Jest babeczka, zobaczymy, czy ona jest na liście. Jest, Gloria, ale coś mi się nie zgadza z jej kształtem twarzy, widzicie? Ona tu ma takie poliki, a tu nie, no ale zobaczmy, czy jeszcze ma jakieś takie rzeczy. Gloria, aha, właśnie, F02, dobra, to się zgadza. Gloria Schmidt, Gloria Schmidt, Gloria Schmidt. Na razie się spytamy o wygląd, czemu tak wygląda. No, babeczko, nie wiem, kurczę. Dobrze, zaraz znajdziemy sobie ją. A, on nie żyje. Kurde. A to jestem głupi. Jest. 5, 1, 2, 3. Dzwonimy. 5, 1, 2, 3. Trzeba zadzwonić i się upewnić. Może i mąż odbierze, może ona. Odbiercie. Nikt nie odbiera. Dobrze, a tu się zgadzają loga. D, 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 logo. To jest też logo spoko. Schmicht, Schmicht. Gloria, Gloria, Schmicht. Ale mi ten kształt twarzy nie pasuje. Ja przezorny jestem. Wolę nacisnąć przycisk i jej nie wpuścić, niż ją wpuścić i żeby się okazało, że to jest jakiś kurczę skinwalker, nie?
Dobra, posprzątali ją i możemy lecieć dalej. O! Good afternoon. Dobra, ona miała być tego dnia, nie? To jest ta Gloria cała. Okej, dobrze. Zadzwońmy sobie jeszcze raz. Tak, dla zobaczenia. Może się coś zmieniło. 5, 1, 2. Może wcześniej Gloria prawdziwa była pod prysznicem czy coś, no kto wie. Ale chyba nie. Hang up. No nie, no ona jest raczej prawdziwa, nie? No, tu mamy te loga, możemy sobie sprawdzić. Wszystko powinno być ok. Gloria Schmidt. Gloria Schmidt. Wszystko się zgadza. Bankier, bankier. Propas bankier. No ja bym raczej się zgodził, bo kurczę, wygląda, że... Wygląda normalnie. Wszystko ma normalnie, oprócz nie ma dowodu, ale to często ludzie zostawiają sobie dowód bez sensu, ale... O kurczę, to jedna z tych bliźniaczek. Ja, PDD, to były te bliźniaczki tutaj. To jest Eleonois. Ej, nie miało dzisiaj być jej. Kurka, rurka. Nie, nie, nie fajnie, stresująco. Today's list. Because I had to... No oczywiście, że work emergency. Pracujesz jako modelka. To niezłe, niezłe, niezłe. Czeka. P, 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 coś mi to... Selenne. Hertz, Hertz. F104 się zgadza, ale zadzwonię sobie. 6996. 6 9 9 6. Halo? Halo, chcę rozmawiać z dziadkiem.
Hej, to Eleanor, w czym mogę pomóc?
Hello, this is Illinois. Roommate.
Wszyscy, którzy powinni być w moim mieszkaniu, już tutaj ze mną są.
O, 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 o. Wszyscy, którzy są w jej pokoju, powinni być w jej apartamencie, są w jej apartamencie, więc ja pierdzielę, bo boję się, bo to był kurczę Skinwalker. Posprzątali ją. Dobra, lecimy dalej. Może przyjdzie teraz ktoś normalny. Dobra, ej. Od razu klikam, bo to... Nie ma co, nie ma co. Trzeba to robić fast, fast and furious, rozumiecie? Fast and furious. Cleaning protocol completed, oczywiście, oczywiście. No posprzątali ją, no i oczywiście, przecież to był Skinwalker, no jak inaczej, jak inaczej. Dobra, lecimy o, to jakiś pan elegancki. Dobrze, ziomeczku, dobrze, ziomeczku. Pan elegancki, czy pan tu elegancki jesteś? Pan Izak, prawda? Pan Izak. Izak Gauss, Izak Gauss. Nie, dobra, na liście jest. To bym do niego sobie zadzwonił, tylko nie pamiętam, który miał numer mieszkania, nie chce mi się sprawdzać. O, jest. 7332. 2. Zobaczymy, czy odbierze ktoś.
No. No, czyli on jest raczej legitny, słuchajcie. Zobaczmy sobie ten i ten numer. Oj. Ten i ten numer sobie potwierdźmy. 456 98 5512. Nie, zgadza się. Cyk, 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 wszystko się zgadza. Odeślij listę i cyk. Nie, tu się wszystko zgadza, słuchajcie, ziomek jest legitny totalnie. O! Czy ten pan był na liście? I nie było ziomka na liście. Dobrze, niech będzie. Niech będzie, ziomeczku, ale zadzwonimy sobie od razu. Pierwsze co, to zadzwonimy do twojego mieszkania, bo ty mieszkałeś z tą babką taką. O, jest, no właśnie, to są panią Schmidt. 5123. Odbierze ktoś?
Witaj, tu Gloria. W czym mogę pomóc?
Roommate.
Obecnie jestem sama w moim mieszkaniu.
Okej, dobra, no to kurczę, wydaje mi się, że legit, bo numerki się zgadzają. Tu się wszystko zgadza z wyglądem, więc ja bym dał, że legit. Jest, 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 jest. I kurczę, dzisiaj chyba będzie lepszy dzień, chyba nikogo nie zabiliśmy. Na razie. I mam nadzieję, nie zabijemy. Good afternoon. No good afternoon, proszę pani. Margaret? Okej. Margaret Bubbles, Margarette, to się zgadza. Powiem, jak to się pisze. I'm resident of the building 0302. Dobrze. 0302 6431. Dzwonimy sobie. 6 4 3 1. Mogę zadzwonić, bo może wyglądać dobrze, a tak samo jak normalna, a może być skinwalkerem. Nikt nie odbierał. To cóż, sprawdźmy sobie tylko loga. O, approved. To się zgadza. Wygląd jej się zgadza, prawda? No, dobra. Jest na dzisiejszej liście, jest na dzisiejszej liście. No to wszystko jest legit. Przepuszczamy sobie ziomeczkę tutaj. Proszę bardzo, proszę pani, proszę przychodzić śmiało. Kogoś jeszcze będziemy dzisiaj mieli? Mamy jeszcze panią blondyneczkę, pani blondyneczko. Mia. Okej. Dobrze. Mia Stone. Dobrze, Mia Stone, ona może być, kurczę, jest. 1425. Dzwonimy. Zobaczymy, może, kurczę. To się kojarzy, to Skinwalker. Roommate. Okej. No to chyba się zgadza. Jeszcze zobaczmy, bo on trzyma. Ty właśnie, ona nie ma jakoś, kurczę, nie, ona ma normalnie takie duże usta, dobra. Teacher, zobaczmy, czy faktycznie tu ma teacher, teacher. No gdzie to się wszystko zgadza, słuchajcie. Nie ma skinwalkerów tutaj już. Wszystkie żeśmy wytropili, chociaż nie, no wcześniej jednego przepuściliśmy. Thank you, no problemo. Wpuszczamy babkę. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze będzie, bo to musimy wszystkich przepuścić. A już nie pamiętam, czy wszyscy byli. Okej.
My go odsyłamy od razu z buta, bo już był ten gościu i go wpuszczaliśmy. Więc to musiał być dobry skinwalker, mi się nie chciało go sprawdzać, ale... No. O, to wszyscy. Zobaczmy, czy dobrze nam poszło. <laughs> Haha! Wszystkich, kurczę, doppelgangersów, czyli właśnie skinwalkerów, żeśmy znaleźli. Więc jeżeli takie odcinki wam się podobają, zostawcie łapkę w górę, po więcej takich odcinków. Niedługo pojawią się też odcinki z Minecrafta, shortsy z Minecrafta i live z Minecrafta, więc subskrybujcie, łapkujcie i dziękuję za oglądanie. Hej!